Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z szybkim filmikiem zakupowym. Są to zakupy z Zielonych Kotów, moje urodzinowe. Otrzymałam od koleżanek i od mojej kochanej rodziny, od córek i męża, talony na zakupy właśnie w sklepiku Zielone Koty. No i postanowiłam je zrealizować od razu oba, więc mam tutaj zakupy właśnie z tego sklepu i jedną rzecz z Allegro. I z Allegro mam tutaj takie szydło. Kupiłam je ze względu na kwiaty, które robię z materiału i ono ma taką rozszerzającą się tutaj końcówkę, więc czasami po prostu te dziurki w kwiatkach są za małe, żeby przewlec pręciki i pomyślałam, że będzie to fajny pomysł. Widzę, że dziewczyny zajmujące się robieniem kwiatów właśnie takie szydła używają. To jest szydło krawieckie, szewskie, nie wiem, ja to kupiłam w sklepie krawieckim na Allegro, więc bardzo fajne, mam nadzieję, że będzie przydatne. No i teraz zakupy z Zielonych Kotów. Oczywiście dostałam mały gratisik. Są to takie serduszka z napisem Love oraz takie słoneczko, badzik. Bardzo dziękuję. W ogóle panie wykazały się bardzo dużą cierpliwością do mnie w tym sklepie i naprawdę im bardzo za to dziękuję. Kupiłam dwa albumy harmonikowe z Eco Scrapbooking 15,5 na 15,5. One mają wiązanie, 6 kart w środku, czyli jakby 12 stron. Co do tego wiązania to jeszcze się waham, czy zostanie, czy wymienię na wstążeczkę Old Fashion. W każdym razie jest tu takie wiązanie, one są w kolorze białym i białe strony też mają w środku. No i oczywiście, jak to harmonika, otwierane są w ten sposób. I takie albumy kupiłam dwa sobie, więc to to. Kolejny zakup to był ten wykrojnik. Jak zapewne pamiętacie, niedawno kupiłam sobie ten z Craft and You Design. On był do zdjęć 10 na 15 i do mniejszych, a ten jest do zdjęć 9 na 13 z DP Craftu. Ma takie przeszycia, może tak go pokażę. A przeszycia też ma niezbyt grubą tą rameczkę dookoła, więc myślę, że fajnie będzie wyglądał właśnie w niedużych albumikach. I on jest w takiej fajnej kopertce. Widzę, że DP Craft ma fajnie te wykrojniki w takich plastikowych kopertkach pakowane.
Przynajmniej te większe, bo te małe to w folikach mam kupione tam z napisami czy jakieś, ale te większe mają w takich fajnych kopertkach, więc fajnie się to będzie też przechowywać. No i taki większy zakup, który zrobiłam, to jest ta mała maszynka Sizzxa, ta Sidekick, ponieważ mam dużą, musiałam ją ostatnio troszeczkę rewitalizować, naprawiać, bo słaby docisk był z jednej strony i mąż wymienił mi łożyska i ona teraz działa fajnie i spoko. Ale pomyślałam, że muszę ją troszeczkę oszczędzać, bo no nową kupić, no to trochę też by kosztowało. Więc pomyślałam, że ta mała będzie fajna, taka podręczna, na stoliku stojąca do wycięcia kwiatków, właśnie z tkaniny albo do listków, małego borderka, no jakichś małych takich elementów potrzebnych. No nie wejdą tu duże wykrojniki, bo kupiłam tutaj dodatkowe płytki, więc no jak widzicie, rozmiar ich jest no raczej mały. To jest gdzieś tak 7 na 12,5, więc taki jest rozmiar tych płytek. Nawet jeśli wziąć sobie płytki 7, a zamówić gdzieś dłuższe, to i tak no tej powierzchni tutaj za dużo nie mamy. Więc tutaj kupiłam sobie dodatkowe płytki jeszcze, żeby mieć w zapasie. No a maszynka, słuchajcie, była w zestawie, bo był to starter kit, tylko taką mieli w sklepie, więc też były dwie już te płytki i płytka do embossingu. No ja wypróbowywałam, czy wszystko działa i działa. I tu jeden z tych banerków sobie wycięłam. I w komplecie właśnie były też wykrojniki, takie banerki, brzegowy, chmurka, serduszka i kółeczko. Więc tak, do tego są stempelki, które no myślę, że pasują do tych wykrojników, przynajmniej, a to nie chmurka, to może być ten kwiatek, no może faktycznie, ale może myślę też, jak się wytnie, to może przypominać też chmurkę. Więc takie wykrojniczki i stempelki były oraz do embossingu dwie takie płytki z napisem i tortem Happy Birthday oraz takim borderkiem narożnikowym. Też wypróbowałam, bardzo ładnie wychodzi ten z tymi kwiatkami. No i w środku jest ta malutka maszyneczka. Oczywiście jest tam też instrukcja obsługi, jak zrobić kanapeczkę tutaj w środku.
No ale to się niczym nie różni od dużego Sizzixa. No i ona się prezentuje tak. No jak widzicie tutaj to wejście jest naprawdę dosyć małe, 7 cm. Ale myślę, na podręczną taką maszynkę stojącą na stoliku jest fajna. Można ją zabezpieczyć, przyczepić do stołu, ona się nie będzie wtedy ruszać. No i utrzymana jest w takiej kolorystyce szaro-białej, więc myślę, że fajnie to wygląda. Więc tak wygląda mój nabytek, taki dosyć spory. Znaczy nie rozmiarowo, tylko cenowo raczej. No i kupiłam jeszcze kilka papierów, między innymi z nowej kolekcji Mintaya, Little One. Kupiłam dwa arkusze, ten arkusz z elementami do wycinania oraz arkusz numer 1, a to jest arkusz numer 9. Z tym, że ja je kupiłam dla tych drugich stron, tu dla tych sweterków, bo bardzo mi się spodobały i one pasują nie tylko do dziecięcych prac, ale też do takich romantycznych. Bardzo mi się spodobały, ale muszę powiedzieć, że jak spojrzałam na te urocze wycinanki, to stwierdziłam, że chyba muszę kupić jeszcze jeden, bo nie będę wiedziała, którą stronę pociąć. Więc są prześliczne te elementy do wycinania. No ten zajączek, ten słonik, no są po prostu cudowne. Ten bocian też jest świetny. No naprawdę, i dla dziewczynki, i dla chłopca tutaj można coś skomponować, także bardzo fajny arkusz. A drugi, ten 01, no to ma oczywiście bardzo ładną kompozycję, którą no w albumach myślę, że fajnie by było wykorzystać. Zobaczmy, na przykład ten 15 na 15 jak mam. No, zobaczcie, ta grafika idealnie tu wchodzi, tu fragment, tu. No, tu by było ciężko, bo trzeba by było chyba wózek obciąć, ale w tą stronę już tak, bo tu byśmy bardziej mogli to rozplanować. Więc bardzo, bardzo ładne obrazki. Myślę, że w małych bloczkach te karty świetnie będą pasowały do małych albumików. I biorąc pod uwagę te tyły tych dwóch kartek, dokupiłam jeden arkusz Merry Little Christmas 03, właśnie ze względu na ten sweterek z drugiej strony. Bo zobaczcie, to jest taka zielona mięta, a ta, więc taki bardziej zielonkawy, ale to już jest taka typowa mięta i naprawdę super się komponuje tutaj z tymi trzema, a inny wzór ma, więc sobie pomyślałam, że też będzie fajnym tłem do jakiejś romantycznej, kobiecej pracy.
Z drugiej strony jest taki bardzo świąteczny, z samochodem, prezentami, z poinsencjami, jelonkiem. No, taki Christmas faktycznie. Jakaś góra tu jeszcze jest. Właściwie w tle są góry chyba. No. Tak, to takie trzy arkusze starych i nowych kolekcji Mildaja. No i jeszcze kupiłam sobie dość starą kolekcję UHK Gallery Autumn in Avonlea, czyli jesień w Avonlea. Wzięłam ją ze względu na kolorystykę. Faktem jest, że też była w dziale wyprzedaży. Polecam ten dział, bo można tam naprawdę fajne rzeczy czasami znaleźć. I ja wzięłam tą kolekcję ze względu na te kolorki. Dlaczego? Dlatego, jak wiecie, szukam papierów, które będą mi pasowały do tej kolekcji. Dlatego, że tutaj jest bardzo fajnych dużo arkuszy z wycinankami, przez to tracimy te tła. Więc, żeby jakoś to zastąpić i nie mieć dylematu, co ciąć, a czego nie, postanowiłam poszukać papierów, które będą pasować. No najlepiej wziąć od tego samego producenta. Jak widzieliście w poprzednim filmiku, dobrałam sobie już jedną kolekcję, a teraz wzięłam jeszcze jedną, żeby może wzbogacić trochę kolorystycznie. I zobaczcie, no pasują praktycznie idealnie. Może nie wszystkie arkusze, bo ten zielony tak średnio, ale ten bardzo ożywi na przykład z tym ciemnym. Ten ciemny będzie fajnie pasował do tej zgaszonego takiego różu. Ten taki różowo-żółty nam to wszystko rozjaśni. No a te kwiaty, te kropeczki, no to myślę, że w ogóle będą pasować do wszystkich tych kolorów. No ja tutaj, wiecie, bazuję na tych, bo ta cegiełka tak niekoniecznie. Ten niebieski, no też średnio. Ten zielony jeszcze mi pasuje. No i te elementy wszystkie też kolorystycznie fajnie tu zagrają. Z drugich stron te arkusze mają też podobną kolorystykę, więc jak nie z tamtej, to z tej. No tu zobaczcie, są fajne kropeczki, które też możemy wykorzystać z tym najciemniejszym. Te kwiatki, na przykład jasne, można wykorzystać z tym albo też z tym ciemnym. Więc no, wybrałam sobie tą właśnie kolekcję, jakby drugą, żeby mieć troszeczkę innych deseni i trochę innych kolorów. I tak by się prezentowały moje zakupy. A tu jest jeszcze, nie powiedziałam Wam, taki mały banerek. I tak się prezentują te moje zakupy z Zielonych Kotów urodzinowe, za które bardzo dziękuję. No i dziękuję też paniom, że wykazały się dużą cierpliwością do mnie w tych Zielonych Kotach. Przesyłka była ekspresowa, po prostu następnego dnia praktycznie po wysłaniu miałam zakupy już u siebie, więc jak najbardziej Polecam Wam robienie zakupów w świetnych sklepach, takich jak Zielone Koty, i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!